Jednym z czynników wpływających na prawidłową gospodarkę hormonalną u kobiety, na regularność cykli miesiączkowych jest oczywiście stres. My wiemy doskonale, że takim hormonem stresu jest kortyzol. Każdy z nas, czy kobieta, czy mężczyzna, w okresie stresu ma pobudzone nadnercza. Nadnercza produkują glikokortykoidy w dużej ilości. Głównym takim glikokortykoidem, czyli hormonem sterydowym regulującym gospodarkę węglowodanową po części, jest kortyzol. Czyli wtedy, kiedy my mamy stres, to oczywiście mamy wysoki poziom kortyzolu. Niestety ten kortyzol wpływa bardzo niekorzystnie na podwzgórze, na wydzielanie gonadoliberyny przez podwzgórze. Ta z kolei, czyli hamuje wydzielanie gonadoliberyny, hamuje pulsację gonadoliberyny. Ta z kolei powoduje hamowanie wydzielania hormonów tropowych przysadki, czyli FSH, LH i w konsekwencji dochodzi do zaburzeń krwawień miesięcznych, do niepłodności. A więc jeżeli taka kobieta jest w permanentnym stresie, to na pewno dochodzi do zaburzeń tej osi podwzgórze przysadka jajnik i do niepłodności, do nieregularności cykli miesięcznych. Drugim takim istotnym hormonem, który jest często podwyższony w stresie, to jest prolaktyna, której mechanizm działania również jest bardzo podobny, wpływa na zmniejszone wydzielanie gonadoliberyny i co w konsekwencji również powoduje zmniejszone wydzielania gonadotropin, które nie mogą wpływać na wydzielanie hormonów żeńskich przez jajnik.